Siemano gitaro, z tej strony <laughs> Marcel Gitara. Słuchajcie, dzisiaj kupimy karnet w Brawl Stars. Obiecałem wam w tamtym filmie, że dzisiaj kupimy karnet, więc proszę bardzo. Już tutaj potwierdzam kartą i let's go, zaczynamy. Dobra, karnet kupiony i zaczynamy ulepszać go. Słuchajcie, to jest masę pieniędzy, którą wydaję teraz na tą grę, więc fajnie to będzie, jak zostawicie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie też mój kanał, bo no dużo widzów ogląda moje filmy, a nie subskrybuje tego kanału, więc jeśli chcecie kolejny taki film, to musicie zostawić z 200 wyświetleń. Nie ma innej opcji. 200 wyświetleń pod tym filmem, robię kolejny taki szalony film. Dobra, a my już tutaj radzimy sobie i kupujemy dalej w Brawl Stars. Mam nadzieję, że takie filmy będą się Wam podobały, i będę robić je na pewno więcej takich filmów. A ja już tutaj odbieramy Mandy i będziemy teraz będziemy odblokowywali Kita. Wybieramy Kita i teraz będziemy całe kredyty przeznaczali na niego. Dobra, więc zaczynamy wszystkie rundy i zobaczymy, na jakim etapie się zatrzymamy tego filmu. Mam nadzieję, że dobijemy bardzo dużo tutaj poziomów, a zresztą zobaczycie, że poświęcam się dla Was. Więc no warto oglądać moje filmy i subskrybować ten kanał, bo będzie dużo więcej takich filmów. My jesteśmy już tutaj w kolejnej rundzie, wygraliśmy już dwie, więc lecimy dalej i mam nadzieję, że no nie przegramy i będziemy dalej dobijali te poziomy, aż będzie koniec tego filmu. Więc też robimy taką falę pucharową troszeczkę, ale też z drugiej strony no kupiliśmy ten karnet, więc też dobijemy dużo poziomów. Możecie oczywiście też zamówić płytkę za 50 zł, to jest na razie preorder, link do tej płyty macie w opisie i możecie też wejść na mój najnowszy teledysk, który też jest również w opisie. Dużo rzeczy mamy do zaoferowania wam, ale słuchajcie, no cieszę się, że no obserwujecie mnie, będę robił na pewno więcej takich filmów. A my już tutaj, widzowie, kończymy tą rundę, właśnie tą właśnie przegraną, więc no zostawcie like w górę, jeśli chcecie kolejny taki film i no na pewno będę robić więcej takich filmów.